Zorganizowali Marsz Milczenia, ale to było dramatyczne wołanie o pomoc. Rodzice uczniów ze szkoły podstawowej przy ulicy Arkuszowej walczą o pozostawienie placówki. Pytają, jak to możliwe, że są pieniądze na utrzymanie rozbudowanej administracji, a na edukację nie. To samo pytanie urzędnikom zadała Anna Udakowska.
Źle zaczęło się dziać już w listopadzie. Do rodziców dzieci uczęszczających do szkoły podstawowej numer siedemdziesiąt dziewięć przy Arkuszowej na Bielanach zaczęły docierać sygnały o jej planowanym zamknięciu. Taka decyzja zapadła podczas Rady Dzielnicy Bielany. Tak wydarzenie zinterpretowali rodzice. Urzędnicy o tym, co się stało, mówią połączenie szkół.
Dalej szkoła będzie funkcjonowała, tylko nie będzie szkołą z nazwy, tylko będzie filią szkoły na Wrzecionie.
Takie argumenty nikogo nie przekonują. Była nieudana próba wszczęcia protestu głodowego, marsz milczenia. Nic nie pomagało. To dzisiejsza próba przekonania urzędników, że to, co robią, nie podoba się wyborcom.
Ludzie, nawet prywatni tutaj mieszkańcy dawali ziemię pod tą szkołę, prywatną ziemię. To nie jest ziemia, nie była jakaś gminna.
Rada Dzielnicy Bielany nie była chyba zapoznana dokładnie z tym tematem.
Chyba dzieciom łatwiej jest tutaj przyjść do Puszczy Kampinoskiej, aniżeli po Warszawie.
Dzielnica chęć przekształcenia szkoły w filię tłumaczy oszczędnościami.
Musi znaleźć siedem milionów.
Jarosław Krajewski, wiceprzewodniczący Komisji Edukacji i Rodziny w Radzie Warszawy, podpowiada, jak można zaoszczędzić.
Pani prezydent powinna szukać oszczędności na administracji. Likwidacja już pięćdziesięciu etatów wśród urzędników spowodowałaby większe oszczędności niż likwidacja jednej placówki oświatowej.
Ile państwo mają etatów?
Yy, trudno mi w tej chwili powiedzieć co, co, do, co do jednego, natomiast no podejrzewam, że to gdzieś w granicach dwustu, dwustu, dwustu pięćdziesięciu.
A wystarczyłoby pięćdziesiąt zlikwidować z naszych szacunków wynika.
No tak, to też byłoby źle, bo, bo wtedy mieszkańcy byliby niezadowoleni, że ich sprawy nie są załatwione w terminie.
Na razie i z dwustu pięćdziesięcioma urzędnikami sprawa jest niezałatwiona po myśli mieszkańców. Ostateczna decyzja w sprawie placówki zapadnie na sesji Rady Warszawy na początku lutego.